Trzecia niedziela Adwentu w Kościele nazywana jest niedzielą Gaudete, czyli niedzielą radości. Jej nazwa pochodzi od antyfony na wejście Gaudete in Domino semper, zawsze radujcie się w Panu. Teksty dzisiejszej liturgii przepełnione są radością ze zbliżającego się zapowiadanego przyjścia Chrystusa i z odkupienia, jakie przynosi. W okresie Adwentu w liturgii obowiązuje fioletowy kolor szat liturgicznych. Wyjątkiem jest dzisiejsza trzecia niedziela Adwentu. Kapłan ma szaty koloru różowego. Wyrażają one przewagę światła, a tym samym bliskość Bożego Narodzenia. Biel, którą przywdzieją kapłani Boże Narodzenie, rozświetla teraz adwentowy fiolet. Chrystus wnosi w nasze życie światło, rozświetlając nasze mroki. Z upływem adwentowych tygodni pojawia się w Kościele coraz więcej światła. Symbolizują to zapalone świece. My także przez przyjmowanie światła Ewangelii i wprowadzanie jej w nasze życie już teraz możemy doświadczać radości z dobra, które się dokonuje w nas i przez nas. A więc możemy osobiście rzeczywiście powiedzieć: radujemy się w Panu, bo czujemy, że Jego przykład i Jego Ewangelia, dobra nowina, rzeczywiście przemienia nas na lepsze. A więc właśnie, siostry i bracia, czy rzeczywiście mogę w głębi duszy powiedzieć: tak naprawdę raduję się, bo dostrzegam, jak Chrystus przemienia moje życie. Czy naprawdę mogę powiedzieć o sobie: raduję się, bo Chrystus czyni mnie lepszym? To jest ten głęboki sens chrześcijańskiej radości, którą akcentuje dzisiejsza trzecia niedziela Gaudete, a w Wielkim Poście czwarta Laetare. To nie zbliżająca się atmosfera świąt Bożego Narodzenia, to nie czekające nas pod choinką prezenty mają nas dziś cieszyć i radować, ale nasza relacja z Bogiem i moje zbliżanie się do Jezusa. Każdy z nas ma w swoim życiu czyny, z których delikatnie mówiąc nie jest dumny. Dziś ożywiony wiarą postąpiłby inaczej. Te sprawy musimy oddać Bożemu miłosierdziu, prosić szczerze o ich przebaczenie i próbować je naprawić. Są natomiast takie w naszej historii życia praktyki, uczynki, gesty, z których naprawdę jesteśmy dumni, jesteśmy szczęśliwi, że tak, a nie inaczej postępowałem. Bóg jest źródłem dobra w świecie i w nas samych także. On nas ku temu inspiruje i pozostawia przepiękny wzór postępowania w swoim Synu.
Im głębiej poznasz Jezusa, tym lepiej będziesz mógł naśladować dobro, które On czynił i będziesz szczęśliwy. Nic takiej trwałej radości nie daje w naszym życiu, jak świadomość dobra, które się uczyniło. Tego nam nikt nie odbierze. To zosta- to zostanie na zawsze z nami, jak mówi Psalm dwudziesty trzeci. Dobroć i łaska Boża pójdą w ślad z nami przez wszystkie dni życia. I dzięki temu zamieszkamy w domu Pana po najdłuższe czasy. I takiej radości doświadczał święty Paweł, gdy mówił o sobie: w dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem i wiarę ustrzegłem. Był szczęśliwy, że spotkał Chrystusa w swoim życiu, który te jego życie głęboko przemienił i wydoskonalił. Pamiętamy, że z prześladowcy chrześcijan stał się apostołem narodów, apostołem dobrej nowiny. Dostrzegał on wyraźnie w sobie tę zmianę, którą uczyniła w nim Ewangelia i prawdziwie radował się z tej zmiany. Często jako ludzie żyjący w takim, a nie innym świecie łudzimy się, że to rzeczy, kariera, wysokie stanowisko, pieniądze, władza, luksus dadzą nam te trwałe szczęście i prawdziwą radość. To są tylko substytuty na chwilę, aż się nie znudzą. Chciałbym teraz zacytować fragment książki biskupa Fultona Sheena, Stworzeni do szczęścia, który właśnie porusza tą kwestię radości. Przypomnijmy sobie, jak niecierpliwie w dzieciństwie wyczekiwaliśmy Bożego Narodzenia. Marzyliśmy o świątecznych ciastach, o stosie prezentów, o choince rozjarzonej światłami i spodziewaliśmy się po tym doświadczenia absolutnego szczęścia. Boże Narodzenie nadeszło, a kiedy już najedliśmy się słodyczy, zdmuchnęliśmy ostatnią świeczkę na gałązce i nacieszyliśmy się nowymi zabawkami, musieliśmy, wsuwając się pod kołdrę, przyznać najgłębszej tajni serca, że święta te jakoś niezupełnie sprostały naszym oczekiwaniom. A czy od tamtej pory jako ludzie dorośli nie doświadczamy setek podobnych rozczarowań? Być może marzyliśmy o bogactwie, zdobyliśmy je, a teraz lękamy się je utracić. Pieniądze zgodnie z porzekadłem szczęścia trwałego nam nie dały. A może zależało nam na sławie, zyskaliśmy ją i widzimy, że dobra opinia przypomina piłkę. Ledwo zacznie się toczyć, a już wszyscy w nią kopią.
Przyjemność może zmagać się, ale nie nieustannie. Do momentu, kiedy przestaje być przyjemnością, a nawet zaczyna sprawiać ból. Tak jest na przykład z łaskotaniem czy z piciem alkoholu. Ale radość płynąca z czystego sumienia, radość pierwszej komunii świętej, radość dotarcia do prawdy nigdy nie przemieni się w cierpienie. Kiedy mijają pierwsze emocje związane z powiększeniem stanu posiadania, a nasze zdobycze tracą urok nowości, jedynym źródłem szczęścia staje się dla nas ciągle tylko pomnażanie majątku. Nawet najwspanialsze przyjemności, takie jak dobra muzyka czy literatura, nie trwają w nieskończoność, bo po prostu nie jesteśmy w stanie cieszyć się nimi bez wytchnienia. Największą przeszkodą na drodze do szczęścia jest czas. Nie tylko dlatego, że uniemożliwia nam korzystanie z kilku przyjemności naraz, ale też dlatego, że nie jesteśmy prawdziwie szczęśliwi, dopóki nie przestajemy zauważać jego upływu. Im częściej spoglądamy na zegar, tym bardziej odczuwamy pewien dyskomfort. Chcemy, aby chwila się skończyła. A im lepiej się bawimy, tym łatwiej tracimy poczucie czasu. Kiedy ten czas tak zleciał, pytamy. Może więc nasze szczęście ma coś wspólnego z wiecznością. Umiemy być szczęśliwi w czasie, pragniemy jednak szczęścia, które jest ponad czasem. Wielokrotnie mówimy, pragnę, aby ta chwila trwała wiecznie. A więc, siostro i bracie, chcesz czuć tą prawdziwą, nieusuwalną, nieprzemijalną radość w życiu? Wróć do dobra, które kiedyś praktykowałeś w twoim małżeństwie, w rodzinie, w pracy, w twoim życiu duchowym. A przede wszystkim przybliż się do Boga. Wtedy nigdy nie pomylisz dobra ze złem i będziesz tym lepiej wiedział, dla kogo i po co naprawdę warto żyć. Czasami po ludzku czegoś dobrego uczynić nam się nie chce w danym momencie. Tymi odczuciami nie ma się co przejmować. Jeżeli one cię nie zniechęcą i ostatecznie to dobro spełnisz, tym większa będzie twoja radość. Zastanów się więc także, jakie nowe dobro warto zacząć praktykować, jakie dobre postanowienie warto uczynić po spowiedzi, w adwencie. A to ci da naprawdę głęboką, nieusuwalną radość w sercu. Radość z tego, że coś Bożego zrodziło się w tobie, w tym dobru, które czynisz.
Zadbajmy o praktykę dobra, bo ono naprawdę da radość z tego, że człowiek tak, a nie inaczej postępuje. I tej radości nam nikt nigdy nie odbierze.